Przed rozpoczęciem tego materiału mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, bo pamiętajcie, to bardzo motywuje, a ostatnio nam w sumie chyba już wiecie, tego bardzo brakuje.
With fifteen seconds to go, he's got to pick up some pace. He's got to hope for this one v one up against karrigan, then get the bomb down thereafter. This is going to be very difficult. He doesn't have like any time to work with. The bomb plant's going to take five seconds alone. He's going to go for it behind the fountain. Karrigan just going to charge him down. He's going to miss quite a few pistol shots. Kenny S, he picks up the kill!
What?
Karrigan should not have, but then he gets the second! Kenny S clutches the round! Oh my lord, that should not happen!
That is.
Cześć, witajcie, jestem PeeKee, a to jest kolejny odcinek Historii Graczy. Zapraszam was do oglądania. Finn karrigan Andersen urodził się czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, profesjonalny duński gracz Counter-Strike'a. Jego pozycją w zespołach od dawna była A W P R, niedawno również wyrósł na jednego z najlepszych I G L na świecie. Na obecną chwilę możemy powiedzieć, że Finn jest już legendą C S a, gdyż przygodę z tym tytułem zaczął bardzo dawno temu. A jak wyglądała jego kariera przepełniona wzlotami i upadkami? Tego dowiecie się po obejrzeniu tego materiału, dlatego bez przedłużania zapraszam was na jego historię. Początki działalności Finna we sporcie sięgają roku dwa tysiące szóstego, wtedy to po raz pierwszy dowiedział się, że turnieje gier komputerowych istnieją i są stale rozwijane. Z racji tego, że Finn był zapalonym graczem między innymi Quake'a czy też C S A jeden sześć, od razu postanowił spróbować swoich sił. Dwa lata później karrigan dołączył do swojej pierwszej poważnej drużyny nazwie Volt Gaming. Do składu należeli Nugi, karrigan, Nexis, Funatic oraz Philip G M. karrigan miał wielkie nadzieje co do tego zespołu, lecz niestety nieco się przeliczył. Wiele razy z dwie, trzy osoby nie stawiały się na trening. Finn wiedział, że z takim podejściem nie da rady nic zdziałać, więc po niecałym miesiącu w jednym składzie odszedł z Volt Gaming. W roku dwa tysiące dziewiątym karrigan tułał się po różnych drużynach bardziej lub mniej profesjonalnych, zdobywając liczne kontakty. Takimi drużynami były na przykład U S A I D K, D S R A K czy też Full Gaming. Wreszcie dziewiątego listopada dwa tysiące dziewiątego roku karrigan doszedł do Spirit of Amiga, która uchodziła za nowe M T W. W składzie mieścili się karrigan, Don Oliver, Xlon, Zati oraz Zecer. Mimo świetnych indywidualnie graczy, coś w środku było nie tak. Drużyna, która pozornie miała być następcą M T W, osiągała bardzo słabe wyniki na swoim rodzimym podwórku. W końcu trzynastego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku organizacja Spirit of Amiga zrezygnowała z działalności we sporcie. A pięciu zawodników, którzy zostali bez niczego, rozdzieliła się. Po kolejnych epizodach w półprofesjonalnych drużynach karrigan myślał nad zawieszeniem swojej kariery. Będąc już na skraju odejścia z działalności sportowej, odezwała się do Finna organizacja, która być może uratowała jego całą karierę. Mowa tutaj o niemieckim koncernie mousesports, do którego dołączył piątego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Do składu wchodzili karrigan, Kapio, Gobbi, Roman oraz Tixo. To właśnie pod tą banderą karrigan zaczął iść na swoje pierwsze turnieje offline. Jego pierwszym lanem był E M pięć European Championship Finals, gdzie zajęli dopiero jedenaste, dwunaste miejsce. Po tych zawodach mousesports zaczęło skupiać się na tym, aby trenować jak najwięcej z ich nowym nabytkiem.
Do udanych występów Fina możemy zaliczyć drugie miejsce M pięć Global Challenge, trzecie miejsce S W C dwa tysiące jedenaście Counter Strike jeden sześć czy też DreamHack Winter dwa tysiące jedenaście. W marcu roku dwa tysiące dwunastego mousesports postanowiło zrobić czystki w składzie. Jednym z tych, który musiał się pożegnać, był niestety karrigan. Tym razem będąc bez organizacji, karrigan mógł przebierać w ofertach. Ostatecznie dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwunastego roku karrigan odszedł do jeszcze lepszego zespołu o nazwie Fnatic. W składzie znajdowali się Fir siedemdziesiąt trzy, Freeze, Trace, karrigan oraz Modi. Do ich udanych występów można zaliczyć pierwsze miejsce Copenhagen Games dwa tysiące dwanaście, pierwsze miejsce DreamHack Summer dwa tysiące dwanaście czy też pierwsze miejsce DreamHack Bukarest dwa tysiące dwanaście. Karrigan grał z zespołem Fnatic aż do końca ery Counter Strike jeden sześć. Na początku Counter Strike'a Global Offensive karrigan odszedł z Fnatic, by dziesiątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku dołączyć ponownie do mousesports. Wówczas w składzie mieścili się karrigan, Zonix, Aprox, Nex oraz Trouble. Niestety po dołączeniu karrigana do mousesports zaczęło dziać się coś z drużyną. Mimo świetnych graczy, drużyna jako całość nie mogła zebrać się w sobie, aby namieszać na scenie sportowej. Organizacja wchodziła w coraz większe długi finansowe. Ostatecznie piętnastego maja dwa tysiące trzynastego roku legendarna niemiecka organizacja postanowiła zawiesić swoją działalność we sporcie. Karrigan po raz kolejny dołączył do swojego poprzedniego teamu, czyli Fnatic. W skład wchodzili karrigan, Modi, Xyp nine, Trace oraz Freeze. Mimo wszystko karrigan nie zagrzał we Fnatic miejsca zbyt długo, ponieważ na początku lipca po odejściu Modiego koncern całkowicie zrezygnował ze składu. W poszukiwaniu nowego zespołu karrigan kierował się przede wszystkim, by cała drużyna pochodziła z Danii i miała wielkie ambicje na osiągnięcie sukcesu. W ostatecznym rozrachunku karrigan dołączył do Difficulty. W składzie mieścili się cajunb, karrigan, Glaive, Pimp oraz Raz. Jednakże do ich jedynych sukcesów można zaliczyć zakwalifikowanie się na DreamHack Winter dwa tysiące trzynaście oraz pierwsze miejsce G D K Invite dwa tysiące trzynaście, wygrywając z UberGeeks dwa do jednego. Mimo wielu godzin poświęconych na treningi drużynowe i dobrą atmosferę w zespole, w końcu musiały zajść roszady w składzie. I tak oto Difficulty pozbyło się ze składu karrigana oraz cajunb. Jednakże te roszady przyniosły im jeszcze gorsze rezultaty. dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące czternastego roku Finn został przyjęty do duńskiej formacji o nazwie Reason Gaming. Do składu przynależeli M S L, Lom, S M F, Freeze oraz karrigan. Pomimo wielu nadziei, jakie mieli fani tego duńskiego składu, ich jedynym osiągnięciem było zakwalifikowanie się na E S L Major Series Katowice dwa tysiące czternaście. Jednakże na turnieju głównym przegrali ze wszystkimi. W czerwcu Finn postanowił sam skleić zespół od podstaw. Okazało się, że udało mu się zrobić zlepkę naprawdę niezłych graczy z Danii. Cały stworzony skład przez karrigana został przyjęty przez ich rodzimą organizację Copenhagen Wolves. W składzie tej duńskiej formacji byli karrigan, cajunb, NiKo, Pimp oraz Glaive. Z tym składem Finnowi udało się pojechać na wielki Major S L jeden Colonia dwa tysiące czternaście, gdzie zajęli dopiero dziewiąte dwunaste miejsce, przegrywając z Natus Vincere siedemnaście do dziewiętnastu. Po kolejnych słabych turniejach C W coraz bardziej zastanawiał się nad zmianami w drużynie. Ostatnią szansą dla całego składu był turniej DreamHack Invitational dwa, który niestety zakończyli dopiero na siódmym, ósmym miejscu. Copenhagen Wolves postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. Rozpoczęły się roszady. Ostatecznie dziesiątego października roku dwa tysiące czternastego z drużyny wyleciało aż trzech zawodników, a byli to NiKo, cajunb i karrigan.
Przez chwilę Finn został stand-inem mousesports, lecz po dwóch miesiącach musiał opuścić tę organizację. dziewiątego grudnia dwa tysiące czternastego roku do Karrigana odezwała się znana organizacja Team Dignitas. W składzie karrigan, cajunb, dupreeh, Device oraz Xyp9x. Ich jedynym udanym występem było trzecie miejsce M L G X Games Aspen Invitational. Zaraz po tym turnieju cała duńska formacja ogłosiła, że przechodzą z Dignitas na rzecz dojścia do T S M. I to właśnie pod tą banderą karrigan ma największą ilość osiągnięć. Można ze śmiałością powiedzieć, że był to najlepszy okres w karierze Finna. Do ich udanych występów możemy zaliczyć chociażby pierwsze miejsce P G L C S G O Championship Series Kick-Off Season, pierwsze miejsce Fragbite Master Season czwarty, pierwsze miejsce Faceit dwa tysiące piętnaście Stage dwa Finals, czy też pierwsze miejsce P G L C S G O Championship Series Season pierwszy. Pod koniec roku dwa tysiące piętnastego roku gracze i T S M pożegnali się ze sobą, tworząc tym samym zespół o nazwie Question Mark. Ich udanym występem było pierwsze miejsce Red Dot Invitational. Cała duńska organizacja postanowiła sama stworzyć organizację. Pomógł im w tym Fredrik Relation Byskov. Ostatecznie stworzyli koncern o nazwie Astralis. dziewiętnastego maja do drużyny za cajunb doszedł Kjaerbye, a dziewiętnastego października dwa tysiące szesnastego roku karrigan został wykupiony przez FaZe Clan. Do udanych występów Finna pod szyldem Astralis można zaliczyć trzecie, czwarte miejsce M L G Major Championship Columbus, piąte, ósme miejsce S jeden Cologne dwa tysiące szesnaście, czy też piąte, ósme miejsce L X Sezon pierwszy. Karrigan gra w FaZe Clan do dnia dzisiejszego, a jak dalej potoczą się losy tego legendarnego duńskiego zawodnika, tego dowiem się już niebawem. A ja dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że się wam spodobał, zostawicie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Wszystkie potrzebne linki social media macie oczywiście w opisie, no i to chyba wszystko. Także trzymajcie się, do usłyszenia do następnego odcinka, na razie.